Co? Halo, kim jesteś? Okej, rozumiem, że nie powinienem szukać od niego logicznej odpowiedzi. Mam spojrzeć do skrzynki? W skrzynce. Hmm. Czy chodzi o tą skrzynkę? Czy to możliwe? Tutaj coś jest. Dwie kartki. Jedna to zdecydowanie mapa. Tu jesteś, czyli domyślam się, że to blok. Tu mamy chodnik, przejście i sklep. A to jest zdjęcie Łukasza. To samo, które znaleźliśmy w skrzyni z zakazanej piwnicy. Czy Łukasz został porwany? Właśnie minęliśmy sklep i domyśliłem się w tym momencie po przejściu przez te pasy, że to, co jest tutaj widoczne, to jest park nieopodal nas. I przy parku jest X w jakimś kręgu. Z tego, co widzę, to to, co tutaj jest widoczne, to są drzewa, które wszędzie się tutaj rozpościerają. A tam widzę już krąg, który jest zaznaczony na mapie i jestem pewien, że coś tam znajdziemy. Ej, coś tam jest! Muszę to sprawdzić. Co to jest? Znowu jakaś mapa! Czy to jest od tego samego gościa, którego słyszałem w krótkofalówce? Czy to jest mo... Je- jest to upiorne przede wszystkim, że w momencie, gdy to nagrywamy, jest trzydziestego pierwszego października, czyli Halloween. Wiemy na pewno jedno. Osoba, która do nas mówi, jest nie dalej niż trzy kilometry stąd.
Powiedział, że widzi, że znaleźliśmy mapę, więc na pewno nas widzi w tej chwili.
Równie dobrze może mieć lornetkę. Kurczę, ta mapa prowadzi nas do parku, który wygląda, jakby był nawiedzony. Najpierw jakiś krąg z patyków, teraz wszędzie jest tak naprawdę bardzo ciemno. Nie wiem, czy chcę iść dalej. Nie wiem, czy chcę się bawić w tę grę, którą nawet nie wiem, kto wymyślił. Pewnie typ, który nas straszył wtedy w piwnicy. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków dziesięciu Dni Grozy, to są tutaj, w karcie w prawym górnym rogu. No ale dobra, trzeba się odważyć.
O! Co to jest? Pająk? Ktokolwiek robi sobie z nas żarty, musiał być w naszym domu. Według tej mapy za chwilę powinienem napotkać most, który jest obok, centralnie obok tego kółka, a idziemy już z pół godziny i mostu nawet nie widać na horyzoncie, więc nie wiem, kto rysował tę mapę, ale ze skalą ma zdecydowanie problemy. Znalazłem ten most i jest straszniejszy niż myślałem. Zobaczcie, gdzieś po środku jakiegoś lasu taki mostek, przynajmniej zaraz obok niego już powinien być X, więc dowiemy się tak naprawdę, co jest powodem tego, że musieliśmy tutaj przyjść. Słyszę cały czas dziwne dźwięki i się boję, dlatego że wyszedłem teraz dodatkowo na jakąś dziwną polanę, która jest w środku lasu. To miejsce jest mega creepy, ale musimy po prostu uratować Łukasza, więc nie mogę się teraz poddać i muszę iść razem z tą mapą i znaleźć plażę, która jest zaznaczona. Obawiam się, że kompletnie się zgubiłem. Nie wiem, co mam robić. Ktoś tutaj zdecydowanie był. Łukasz! Łukasz! Gdzie jesteś? Dziwne dźwięki nie ustają. Albo mi się zdaje, albo tutaj jest pełno ludzi lub czegoś gorszego. Jest tutaj mega ciemno i nic nie widać. A tam, gdzie było widać, a tam, gdzie były te kominy, cały czas słychać krzyki. Tak naprawdę nie wiem, co to jest za miejsce i co się tutaj może dziać. Tutaj w ogóle jest jezioro, więc musi także być gdzieś plaża. Tutaj jest coraz więcej piasku, więc zdaje mi się, że zbliżam się do X-a. Tylko nie wiem, co do końca teraz zrobić, ale... Ej.
Jakaś kartka ze wskazówką. Powiedz dziesięć razy straszny klaun z zamkniętymi oczami. Mega creepy zadanie. Skoro to pewnie jest ostatnia rzecz, którą muszę zrobić, to nie możemy się teraz zatrzymać. Straszny klaun, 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 straszny klaun. Nie powinno się coś teraz wydarzyć? Znajdź mnie na plaży, ziomal. Nie do końca zrozumiałem, ale mam go znaleźć na plaży. To już tutaj? Musimy zejść. Łukasz, to ty?
No pronto, stary, chciałem spędzić Halloween z moim najlepszym kumplem. No siadaj, stary, chodź.
Łukasz, powiedz mi jedno. Czy to ty ustawiłeś te wszystkie straszne rzeczy?
Jakie straszne rzeczy?
I na koniec przypominam wam, że codziennie o godzinie osiemnastej pojawiają się na kanale odcinki. Na razie jest to dziesięć dni grozy, czyli seria, w której codziennie pojawia się coś strasznego. Wszystkie odcinki są tutaj, w karcie w prawym górnym rogu, a gdy maraton się skończy, także będziemy kontynuować daily, więc subskrybujcie, aby nic nie przegapić i widzimy się już jutro o godzinie osiemnastej. To było na tyle, na razie.